Po raz 11 na terenie licheńskiego sanktuarium odbyły się warsztaty pisania ikon dla początkujących zainteresowanych sztuką ikonopisarstwa. Chętni z całej Polski przyjeżdżają na nie od 2017 roku. Tym razem uczestnicy mieli do wykonania wizerunek mandylionu. Co to takiego?
Wizerunek mandylionu, czyli wizerunek twarzy Chrystusa odbitej na chuście, zgodnie z podaniem o legendzie związanej z królem Abgarem. Także jest to przedstawienie Chrystusa pozbawionego oznak cierpienia, nie tak jak na chuście świętej Weroniki. I pracujemy w technice i stylu neokoptyjskim. Także to też jest ciekawostka, że Licheń jest jedynym w Polsce ośrodkiem, gdzie można zetknąć się z ikoną neokoptyjską.
Najpierw jednak uczestnicy, którzy przyjechali z różnych stron kraju, np. z Zielonej Góry czy spod Łodzi, mieli wykłady wprowadzające w technologię oraz w podjęty temat. Wśród nich było wiele osób, które po raz pierwszy spróbowały pisania ikon, jak na przykład pani Halina czy pan Paweł.
Przyjechałem tutaj na rekolekcje, bo już
Znaczy tu trójkąt.
trzecie rekolekcje, a na warsztatach jestem po raz pierwszy, ale traktuję je też jako pewien rodzaj rekolekcji, takiego poznania
Tu też wypełnić trzeba, nie? No. No tym. Ale to ciemnym. No to jest cały czas to samo.
siebie samego właśnie w takim nowym kontekście.
Tylko to jest bardziej rozwodnione. Więc wypełnić tutaj tym intensywnym, a tutaj zrobić to przejście tym delikatnie rozwodnionym.
Uczę się tutaj cierpliwości, pokory, bo materia, z którą muszę się zmierzyć, jest poważna.
To spróbuj najpierw zrobić delikatnie tym, drobniuśkimi kreseczkami i dopiero potem
Natomiast nie jestem plastykiem, nie mam żadnego wykształcenia. Ostatni raz pędzelek w ręku miałem w szkole podstawowej.
Jest to wejście w taką całkiem nową sferę, jeśli chodzi o no już nie malowanie, ale pisanie ikon. Nie jest to sprawa tylko techniki, aczkolwiek i ta przysparza nam tutaj wiele trudności, ale też próba wejścia w sferę duchową, trochę inaczej.
W grupie 17 uczestników tych warsztatów były też osoby, które kolejny raz przyjechały do Lichenia, by zmierzyć się z tą niełatwą sztuką. Pani Anna Stachowiak pierwszy raz była tu z ciekawości, a teraz?
Drugi raz przyjechałam, bo wciągnęło mnie ten świat ciszy, inny sposób modlitwy, pochylenia się nad samą sobą, nad swoją cierpliwością, nad panowanie nad swoimi, żeby nie wybuchnąć po prostu, tylko żeby spokojnie. No i przede wszystkim ta modlitwa.
W razie czego można podejść i już widać na dużym formacie, w którym momencie powinno się zaczynać.
Wszyscy podkreślali, że zajęcia te polegały nie tylko na poprawnym technicznie wykonaniu ikony, ale dały im o wiele więcej. Były też dla nich pewnego rodzaju rekolekcjami.
To daje takie wyciszenie, poznanie innego sposobu modlitwy, spotkania się z Panem Bogiem, rozmowy z Nim, inny sposób jak gdyby patrzenia na świat duchowy, a nie tylko pisanie. To pisanie to się pisze, ale przy tym ta modlitwa, odpowiadanie sobie samemu na pytanie, które może Pan Bóg by nam postawił.
Jest to bardzo przyjemne, ale bardzo, bardzo wymagające. Trzeba tutaj się skoncentrować, trzeba no tak wyciszyć się, trzeba nabrać cierpliwości, bo właśnie tutaj już pan Adam mówi, za szybko, pozwól, żeby to wyschło, dopiero kładź następną warstwę farby.
Ale spróbować, słuchaj, nie, na brązowo możemy, ale gdyby spróbować, to jest rozjajczone? Dobra, a szerokiutko jakby.
A ja od razu już tak jak w życiu, prawda? Byle szybciej i tego.
Ściągam
A tutaj trzeba powolutku przemyśleć, przemedytować, przemodlić i wtedy może jakiś efekt będzie.
Przyjeżdżając tutaj nie wiedziałam, jakie aspekty właśnie te duchowe będą poruszane, jak one się tutaj będą przebijały, w jaki sposób towarzyszą one pisaniu ikon. I taka pierwsza inspiracja pojawiła się już w pierwszy dzień, ponieważ malujemy mandylion, czyli wizerunek Chrystusa, byliśmy zachęcani do medytowania na przykład, jakie cechy Chrystusowe my posiadamy. No i tutaj to jest rzecz niełatwa, bo trzeba się zmierzyć na przykład, ile w nas miłości, ile w nas cierpliwości, łagodności czy pokory. Także myślę, że to jest właśnie taka okazja, że tak powiem, żeby zmierzyć się z pewnymi też pytaniami w stosunku do samych siebie, kim jesteśmy.
Byłam zaskoczona po raz pierwszy, jak przyjechałam, że żeby pigment rozpuścić, to potrzebne jest jajko i ocet. W życiu bym nie pomyślała, że żeby malować, będę musiała mieć jajka i ocet, prawda? I jeszcze wodę do tego.
Czy wobec tego, że w tej sztuce używa się takich prostych rzeczy, oznacza to, że i pisanie ikon jest łatwe? Okazuje się, że to długi i żmudny proces, który wymaga wiele cierpliwości i skupienia, ale także fachowej wiedzy.
Z rzeczy takich kuchennych, które są przydatne do pisania ikon, to na pewno będzie żelatyna, a właściwie bardziej klej kostny, który jest faktycznie żelatyną, ponieważ tym gruntujemy najpierw deskę. Także mamy trzy warstwy kleju kostnego, tak jak jest Trójca Święta. Na to naklejamy też za pomocą żelatyny płótno bądź gazę, która jest takim symbolem całunu, w który owinięte zostało ciało Chrystusa złożone do grobu. I na to nakładamy 12 warstw zaprawy klejowo-kredowej, którą później szlifujemy tak, żeby miała powierzchnię zbliżoną do szkła. I wtedy możemy zacząć już pisać ikonę, czyli nakładamy rysunek i przygotowujemy sobie farby, które też nie są takimi typowymi farbami, bo nie używamy farby z tuby, ale przygotowujemy najpierw medium, czyli to, co będzie łączyło suchy pigment z kurzego jajka, z żółtka, zmieszanego z octem i wodą. I bierzemy suche pigmenty, które są w większości pochodzenia naturalnego, są to różnego rodzaju skały, minerały, bądź na przykład spalone korzenie czy pnie drzew. I z tego robimy dopiero farbę właśnie, mieszając suchy pigment z tą emulsją zrobioną z kurzego jaja. Nie zmagamy się tylko z samą materią, jaką jest deska farby, ale zmagamy się też z samymi sobą, ponieważ no właśnie, jest tutaj wystawiona na próbę nasza cierpliwość, nasza uważność, dystans też do siebie, to, że właśnie przy pisaniu ikony musimy się wyciszyć i skupić tylko na tym wizerunku. Jeżeli mamy jakiś kłopot z dobraniem koloru czy z postawieniem kreski, trzeba poprosić o pomoc Ducha Świętego, trzeba się pomodlić w sercu i wtedy wszystko idzie zdecydowanie prościej.
To przysparza dużo, dużo trudności. Ja maluję od dawna. Nigdy nie malowałam ikon. Wiedziałam, że to jest zupełnie inne podejście, ale nie myślałam, że dotychczasowe moje doświadczenia niewiele mi się przydadzą tutaj, że to jest zupełnie, zupełnie inna technika malowania, a nawet mogło być utrudnieniem. Także raczkuję jak wiele osób, które są tutaj pierwsza. Zmierzam się z różnymi nowymi podejściami, które są charakterystyczne właśnie dla ikony.
Oprócz zdobywania nowej wiedzy artystycznej, uczestnicy doceniają także inne walory tego miejsca.
Licheń to jest takie zupełnie inne miejsce, że tu człowiek się czuje w każdym miejscu, obojętnie czy w bazylice, czy w ogrodach, czy w tym domu. Człowiek się w Licheniu czuje jak w domu.
Jak zapowiadają organizatorzy, kolejne warsztaty odbędą się w przyszłym roku i będzie ich co najmniej kilka. Warto zatem zainteresować się nimi, a przy okazji nie tylko nauczyć czegoś nowego, ale i wypocząć, uduchowić i poznać nowe osoby z całego kraju.